Zapraszam do eksploracji Republik Bałtyckich! Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Będzie to kontynuacja poprzedniego odcinka o Karoście. Z tej strony Czarny Piotruś. Moi drodzy, w tym momencie znajdujemy się na ulicy Zemgales. Dlaczego jest ona taka niezwykła? Popatrzcie tylko. Na całej jej długości, a ma ona osiemset metrów, nikt już nie mieszka. Po prawej stronie znajdują się koszary wojskowe, zupełnie opustoszałe. I jest to mój plan na kolejny urbex. Dobrze, że tu jestem, to przy okazji się rozejrzę, jak tam się wbić. Pozostały już tylko same, zobaczcie, no las rośnie na dachu budynku. Sorry za cień, nic nie poradzę. Nikt już tutaj nie mieszka. O, tutaj ten budynek, jesteśmy z drugiej strony. Tu jest ładnie nasłoneczniony, zobaczcie. Las na dachu. Puściutki, w środku trawa. Pięknie wygląda. Tam nie wejdziemy, no bo są zamurowane okna. Ale wejdźmy do, do tych ruin. Mam nadzieję, że nikt się nie gapi, bo zamierzam sobie tutaj wejść pomimo tego płotu. No bo bez przesady, no. Czemu to jest takie niebezpieczne niby? O, tu jest. Łe, na luzaku. No nie tak na luzaku, bo koszulką zahaczyłem. Ale dam radę. Dam radę, dam radę. Okej. Jestem. Jestem w środku, moi drodzy. Kochani, ten budynek, gdzie teraz jesteśmy, który już jest bez dachu, został oddany do użytku w marcu tysiąc dziewięćset siódmego roku. I do czego służył ten budynek? Ano znajdowała się tutaj e, sala gimnastyczna, do, gdzie można było aktywnie spędzać wolny czas, ale także było to miejsce spotkań i biesiad. O, mamy prześwit. Budynek został poważnie uszkodzony podczas drugiej wojny światowej, no a potem już w czasach sowieckich służył po prostu jako magazyn maszyn. Jestem już po drugiej stronie. Fajna brama.
Dobra, moi mili, przejdziemy się w tamtą mańkę. Ech, no ale widzę, że jednak jest nowy budynek na tej ulicy, który jest czynny. I kiedy ja byłem tutaj ostatnim razem, to faktycznie to było w budowie. Ale najlepsze jest to, moi drodzy, że fasada, front jest wciąż e, to, co było na samym początku, tylko w, w, fasadę, frontową ścianę odnowili, pomalowali i tak dalej, a resztę dorobili i to wygląda się, i to prezentuje się w następujący sposób. Pierwszy raz to widzę, ponieważ dawno mnie tu nie było. Zobaczcie, to była ruina. O kurczę, nieźle to wygląda. I teraz tu zobaczcie, dorobili, jest magazyn i tam jest kolejna ruina. I to są identyczne ruiny. To były również e, bloki wojskowe. Zresztą, no porównajcie sobie. A, podejdę troszeczkę bliżej. Chciałem powiedzieć, że to wygląda identycznie jak to, tylko że to jest, wiecie, wersja odnowiona, ale nie. Troszeczkę się różni. Niemniej to są, no kurczę, no to są stare budynki z lat świetności Karosty, <laughs> które wplotli w, w magazyn, wmurowali. I tak to wygląda. Całkiem spoko, jednak jakiś to zawsze pomysł, nie? Tu mamy kolejne. Kurde, jak te słońce. Fajnie, że jest, ale przeszkadza kręcić. Tu mamy kolejne wojskowe budynki. O, no grubo. A po tej stronie mamy koszary. I w ogóle, moi drodzy, pierwsze koszary powstały tutaj latem tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku i były one gotowe na przyjęcie półtora tysiąca żołnierzy i marynarzy. W koszarach był system ogrzewania parowego i posiadali tam nawet saunę, wyobraźcie sobie. Koszary służyły wszystkim armiom znajdującym się w Karoście przez prawie sto lat. Ale niestety właśnie w latach dziewięćdziesiątych zostały one zburzone i splądrowane. Nastąpiło to samo, co mówiłem w poprzednim odcinku o zwykłych blokach mieszkalnych. Kolejny budynek. Ale ładny styl, w ładnym stylu były budowane. Podobają mi się.
Myślę, kochani, jak się wbić na te, na te, te koszary. Zresztą tam może być naprawdę niezły urbex. Nikt się tu nie szwęta. No wszędzie są znaki, że nie można i tak dalej. Płot nie jest wygodny do przejścia, to fakt. Jakieś kolce na górze. Ale tam nikogo nie ma. Eee. A. No kurde, no. Nie pierwszy raz mnie korci. Tak się prezentują nasze koszary. Kurczę, piękne miejsce na urbex, bez kitu. Się mało ludzi szwenda. Dziś jest niedziela, to też pewnie dlatego. Ale raz na ruski rok coś tu przejeżdża. Dałoby radę. Pomyślimy. Pomysł na odcinek jest. Ej, ja widzę wyrwany płot. No przecież ja zaraz tu wbijam. No dobra. I wyrwany płot. No więc to jest proste, że robimy urbex. Może nie teraz, ale generalnie tak. Dobra, kochani, witam na kolejnej atrakcji. Mamy kolejny dzień, ponieważ jednak połasiłem się na ten urbex w koszarach, który zajął mi... No już do końca dnia łaziłem po tych gruzach. E, więc e, znajdujemy się w więzieniu na Karoście, o którym mówiłem na samym początku pierwszego odcinka. Wspomniałem o tym. Jest dzisiaj ze mną moja kochana żonka. Cześć, żonka.
Cześć.
Kochani, do środka, do więzienia wchodzić nie będziemy. Być może jest to dobry materiał na oddzielny odcinek. Natomiast wydaje mi się, że nie mogę w środku nagrywać, ale pokażę wam, jak wygląda to z zewnątrz. Moi drodzy, budynek pierwotnie miał służyć jako szpital marynarki wojennej, jednak podczas rewolucji w tysiąc dziewięćset piątym roku budynek ten został przekształcony no, w miejsce odbywania kar. Więzienie swoje najciemniejsze czasy miało podczas drugiej wojny światowej, podczas okupacji nazistowskich Niemiec, gdzie właśnie tutaj, w tym budynku odbywał się wojenny sąd polowy, a wyroki były wykonywane bardzo szybko i na miejscu przez pluton egzekucyjny. Podczas sowieckiej okupacji budynek służył jako miejsce odbywania kar dyscyplinarnych, gdzie maksymalna kara wynosiła trzydzieści dni. Cele były zwykle przepełnione po siódmego listopada, czyli w rocznicę Wielkiej Socjalistycznej Rewolucji Październikowej oraz po dniu zwycięstwa Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, to jest dziewiątego maja.
Tak się prezentuje budynek z tej strony. A w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem łotewskie siły morskie korzystały z więzienia wojskowego. Natomiast y, nie znalazłem, co było celem tego korzystania. Jako co wykorzystywali, tego nie wiem. No, trzeba przyznać, że budynek jakoś tak nie wygląda przyjaźnie. Coś bije od niego. Dzisiaj, kochani, nawet byśmy nie weszli do środka. Właśnie pracownik mi powiedział, że dzisiaj e, muzeum jest nieczynne, ponieważ teraz mieści się tutaj muzeum. Okej. Druty kolczaste, ale nie za bardzo wiem, o co chodzi, że to taka klatka. Czy to jakieś pozostałości tych drutów, które zostały tutaj po prostu nam pięknie wyeksponowane. Wieżyczka strażnicza. No ale replika, nie? Bo za, za nowa. Tutaj taki jeepek się ostał, piękny. A słuchajcie, po roku dziewięćdziesiątym siódmym Towarzystwo Ratunkowe Karosta zaopiekowało się budynkiem i uczyniło z niego jedną z najbardziej niezwykłych atrakcji turystycznych. Ponieważ w funkcji muzealnej, gdzie można zwiedzić więzienie z przewodnikiem, budynek służy również jako hotel, gdzie można zostać na noc i ponoć jest to jedno z najbardziej nawiedzonych i przerażających miejsc, gdzie możesz zostać na noc. Dobra, jeszcze rzut, słuchajcie, zobaczcie jakie pociski, o la la. Grubo. To nie wiem co to, ale to wygląda solidnie. No. A moi drodzy, co jeszcze wyczytałem? Wychodzimy właśnie z naszego obiektu. Tak, czyli tu było więzienie, a tutaj, gdzie znajdują się teraz jakieś garaże, było miejsce egzekucji. To właśnie tutaj niemiecki pluton egzekucyjny podczas drugiej wojny dokonywał rozstrzeliwania. Kochani, jedziemy właśnie przez osiedle na kolejną atrakcję. Zobaczcie sobie na bloki. Wciąż większość to po prostu niebieska płyta, no, która już od lat czeka na odnowienie, chociaż tu jeden akurat mamy odnowiony.
Pięknie, cudeńko. Mówiłem wam wcześniej, że na Łotwie można wszędzie kupić kawę. O, nie jestem jedyny. Czekam w kolejce. No i dupa. Nie mogę zapłacić kartą, jest na monety, a nie mam żadnej gotówki przy sobie.
Mean, you know, I, I record wall, but it's some guy who's next to this wall, and for me it's like, but it's how I can.
Kochani, znajdujemy się w kolejnym ciekawym miejscu na Karoście, mianowicie jest to tak zwany falochron północy. I na sam koniec nie będziemy iść, ponieważ on ma tysiąc osiemset metrów długości. W dwie strony wyniesie mnie to ponad trzy i pół kilometra, więc po prostu pokażę, pokażę jak on wygląda z dronu. Aha, no i zbudowany był w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. I najlepsze jest to, że falonoch, falochron służy jako... Najbardziej korzystają z niego e, litwińscy wędkarze, wyobraźcie sobie. Lubią tu przyjechać, bo do Litwy mamy niecałe sto kilometrów i bardzo często Litwini łowią tutaj ryby. Generalnie bardzo ciekawe miejsce, tam dalej mamy restaurację, tam się zaczynają fortyfikacje, na które sobie, moi drodzy, pojedziemy, ale my pojedziemy od razu na te najlepsze fortyfikacje. No a jak już tutaj jestem, to tak jak wam mówiłem, na koniec nie będę iść, ale troszeczkę wejdę, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. A reszta to już widok z góry. W tle mamy port lipawski. Jest mgła, więc nie wiem, czy go będzie widać. A tam z kolei mamy brzeg, gdzie się zaczynają fortyfikacje. Dobra, moi kochani, z tego miejsca żegnamy się. Tak jak mówiłem już wcześniej, nie chcę robić zbyt długich odcinków, a więc zapraszam na część trzecią. Pamiętajcie, jeśli chcecie mnie wesprzeć, jeśli macie taką chęć, to poprosiłbym was o subskrypcję, o łapkę do góry i oczywiście o komentarz, czy podoba wam się Karosta. Wszystkiego dobrego.